Patrzcie, jak ten Adam tupta. Widać, że zjadł porządny obiad.
Jakim cudem mówisz, będąc martwym?
Cicho bądź.
<laughs> Jezu. Wiesz, jakim cudem mówię? Po prostu klikam przycisk od mikrofonu i mówię. O, dasz mi admina? Daj mi admina.
Dobra.
O, dzięki.
Gdzie on?
Tylko nie nadużywaj.
Jestem.
Postaram się. <laughs> Slapem Adam.
Jestem tam, gdzie mnie nie ma.
Co mówiłeś o nienadużywaniu? Spróbujmy takie ultra triple maga.
No i dwa złote więcej na przestrzeń. Do zapisywania logów.
Ej, Adam. Podskocz.
Yy, tak.
Kto to odpalił?
Panowie, nie nadużywamy komend slap masowo.
Jestem wysoko.
Dalej mam admina? Uff.
Ostrzegałem.
Przepraszam, Doman, nie chciałem nadużywać. Tak, tak mnie kusiło po prostu, wiesz, władza i te sprawy.
Dobra, póki skarg nie ma to.
O, no to, o, jeszcze go zabił. Idę skoczyć z mostu.
Nie.
Oj, ale będę miał edytowania tego. Ja już mam cztery godziny nagrania, a ja wam muszę to zmieścić w dziesięciu minutach. A, walnij w drzewo! Ale masz lagi. Nawet, <laughs> nawet spadać nie mogłeś normalnie.
Oto ja.
Weź mów wyraźnie do mikrofonu.
Adam, to ty?
Tak, to ja.
Oj, nie zdążyłem powiedzieć.
O, już lepiej.
To zabrzmiało, jakbym się troszczył, ale chciałem powiedzieć nie, nie ska...
Nie, co ty?
Nie powiedziałeś mi z którego.
A, nie no, ja mam taki niski most, to, to ja rozumiem, że się troszczysz i chciałeś, żebym
Dawaj zabójca szybko, na respie, zabijaj.
Drive, drive,
skoczył z większego mostu.
Nie, transmisja. No, w sumie tak, żeby dziesięć minut na YouTube było.
Gdzie jest Strau? Gdzie jest Dwight?
M K R L, M K R L, M K R L.
<laughs> Żeby reklamy włączyć.
Nie wiem.
O, niemiły Doman.
Oj, oj, Doman.
Mam admina, mam moc. Mam tę moc,
To idź.
I obsrany
mam tę
Ej, czekaj,
koc.
moc i obsrany koc.
czekaj, mam takie pytanie. Mam takie pytanie. Mam pytanie!
Mów trochę głośniej, bo cię nie słychać.
No, o.
Nie, nie.
Jakieś pytanie mówił. Jakie pytanie?
No.
Już trochę za dużo graczy się zbiera i ten troll może nie wyjść, ale spróbujemy do samego końca. To co, Jerzyk jesteś? O kuźwa. Skupiłem się na Jerzyku, bo wiecie, jestem nowym adminem. Jestem nowym adminem, to muszę się skupiać na nowych graczach.
Dokładnie.
Nowy. Chyba starym adminem.
No właśnie, weź wytu- kto tam strzela?
No, fartownie wbiłem na imprezę.
Wytłumacz admin.
Quex to nie tam, to bardziej po prawej. O tak, to jest tu.
Mam kurę?
Jaką ku... Znaczy kurę.
Prowokuję to.
Tirówki.
Tirówki.
Chodź.
Mogę cię zabić?
Obij mnie, no dawaj. O, <laughs> nie ty. Jestem dobrym adminem, rozwiązałem sprawę zdrajcy. Ta, to, to sobie, to sobie napiszę w, w adnotacji.
No to chyba masz będzie.
Notatniczkę sobie napiszę.
Do C V sobie dopisz.
Do C V sobie napiszę.
Na respie jest zabójca.
Dawać go, U M P Power, on już uciekł.
U M P Pała.
U M P Power. Sowa, kogo tam zabiłeś? Dobrze, trzeba mordować takich.
A was, czekaj, wyrzuć wszystkie bronie.
Sowa, nie myśl, że o tobie zapomniałem.
Trzy, dwa, jeden.
Ion cannon beacon deployed.
Oh my god.
Cześć, Sowa.
Warning, ion cannon satellite approaching.
Wiesz, że ja się teleportuję stąd daleko, nie? Chcesz faktycznie umrzeć? Jesteś pewien? Dla mnie to jeden przycisk stąd, mówię ci. Jak się pojawi ogień, mnie tu już nie będzie. Dupnie, dupnie. Pomogłem zdrajcy wygrać, tak, o to chodzi. <laughs> Jestem dobrym adminem.
Ale głośno! Ale głośno! A, już nie ma. Albo jest.
Co? On, on powiedział normalnie
O, alarm się
Podgłośnij się trochę.
teraz, nie?
Teraz normalnie.
Teraz normalnie to powiedział, a tak to go nie słychać. Kto tu strzela? Kto tu strzela? Sowa, no chyba ci posrało.
Kto chce umrzeć?
A, oficjalnie ja, ale...
Yy, ty.
Ale mam problemy z tym.
E.
Nie, dawaj, w nogę.
O, on ci zaraz włoży pistolet w dupę i będzie spadał. No i mówiłem, ostrzegałem.
Pistolet.
Sowa, na, na twoje barki dałem odpowiedzialność wygrania tej rundy.
Wcześniej w szyby i nic więcej nie robiłem.
Okazało się zbyt małe, by utrzymać ten ciężar.
A, a jest nadal takie coś jak poziom karmy albo coś takiego.
Co to?
Nie no, co, co, karma?
Zabiłem niewinnego.
Nie była kiedyś karma.
Karma na T T T? Co ty? To jest serwer dla psów? Kogo my tu karmimy?
R K L, wiesz, o co chodzi, dobrze.
<laughs> Jezus Maria. Dobra.
Sowa ma wallhacka.
To ja Z W.
<laughs> Dobra.
Zaraz zauważyć.
Ja to nagrałem.
Czy?
Taka zaawansowana szyba tutaj. Że mistrzowie architektury przemyśleli to. Daj grubą szybę. O kurde. Sowa, co zrobiłem?
No sowa powinien wyjść z respa, albo się teleportować z respa.
Dwa, jeden. A nie możesz się zatrzymać?
T T mówi, T T ginie, trzy, dwa, jeden, jak zero.
O, ostry temat. Nie ma sprawy, sowa, załatwiłem twoje problemy życiowe.
Ale włada mocami.
<laughs> Będzie zły, będzie zły. Ale sowa, pamiętaj jedno, sam chciałeś. Kuźwa, no i zblokowałeś mi akacza między drzwiami. Lepsze to niż siusiak między drzwiami framugą.
Dobra, zabijam tego, kogo zobaczę.
No zobaczyłeś mnie i co? Żyję. Okłamałeś mnie. Słaby z ciebie detektyw.
Jeszcze głosu nie mają.
To nie mów.
Co tam mówiłeś, Adam?
<laughs> Ameryka, ale tak.
Podgłośnij mikro.
Nie będę podgłaszał nic.
Co ty tam syplenisz?
Bardzo.
O, no Adam znowu ułożył kulkę i spada.
O, więc ucieka.
Nie no, weźcie, Adam was wyklikał z U S P.
No dlaczego mnie zabiłeś teraz?
O, to słyszałem.
Sowa mnie zabiłeś.
To da się usłyszeć.
Ale słaby słowa!
Okej, wyzywanie od słabych? Nie umiem pisać target ion, nie? Adam.
Ion cannon beacon deployed.
To go podgłośnij.
Słaby? Ale jak cię działo dupnie, to też będziesz silny?
Warning, ion cannon satellite approaching.
A M R K nie sprawdzisz mnie. Nie masz jaj.
<laughs> No zrobiłem sobie jajecznicę ostatnio, no i nie mam jaj. <laughs> Jak on krzyczy. Ale dupnie, ale stracę karmy. O nie, będzie ban. Samobójstwo? Łej. A bo obok mnie był zdrajca, to dlatego nie zginął. Zabiłem Adama. Jestem dobrym adminem.
A ja zabiję... Nie wiem kogo.
Dobry admin. Sowa. Nic.
Mam, mam Zeusa, sprawdź mnie.
Wariacik? Ja też mam co.
No to chodź.
Nie, nie sprawdziłeś ciał. Znaczy duszka.
Ma prawo, no nie sprawdził.
Czemu teleport nie działa?
Bo nie działa.
Dobrze.
Żeby osoby takie jak ty się pytały.
Plus jeden.
Yy, minus dwa.
Bo Adamów nie wpuszczają.
Co tam M R K, jak życie?
Kim ty jesteś?
Odpowiedz mi, kim ty jesteś.
No, jestem dobrym adminem, mutuję złych graczy.
No dobrze. Gdzie? Brawo, Markfull.
Co by się stało, jakbym zmutował wszystkich?
Naprawdę? Weź to.
Na pięć minut, nie?
Wariacik.
Nie ma V P Light na serwerze, to nikt by nie mógł mówić. Ho.
O, dusza.
Temu muta wariacikowi.
<laughs> Jezu, to będzie chamskie głosowanie, ale lubicie so... Sowę P? Tak? Nie. Mute all. <laughs>
Dlaczego go nie zabiłeś?
Ale wy nie słuchacie.
Ja dam trzy.
Ja powiedziałem, że jak mnie zabicie, tak słuchacie, to nie wiem.
<laughs> Mute all. <laughs> Dobra.
No bo nie zdradziliśmy.
<laughs> Ja was nie rozumiem. Albo infa nikt nie daje, no to sowa jest. Ktoś musi dać info, nie? <laughs> Jak jestem niemiły. Co to jest, srasz ten kwiatku? Weź wyłaź. Podetrzyj się i wyjdź. <laughs> No podetrzyj dupę i jak skończyłeś, wyjdź z tego kwiatka. Dobrze. To, to, <laughs> to kontynuuj działanie. A jeszcze resztka została, mówisz? Dobra. <laughs> Nie mogę. A dupę potarłeś? No weź, z dupą śmierdzącą uważaj po lewej od razu. Ej, no wallhacka ci dałem, a ty co? Widzisz, jakbyś dupę podtarł, to by było lepiej. To jest nauczka. Ja mówię, kurwa. <laughs> Dupę byś podtarł, to by było lepiej, kurwa. Spokojnie. No jeszcze może sobie zapiszę jakieś badania psychiatryczne przy okazji. Nie kłam, sowa, nie chciałeś. Znam twoje zamiary, chciałeś głową w drzewo przydupić za dnia. Kto był taki mądry, by dać minę przed detektywem? Weźcie, też chcę się tak pobawić.
Widzicie?
Dawać go! Raz, dwa, trzy,
M R K L na moje.
Dobra, Jerzyk powiedział na
cztery,
Sowa
info.
pięć.
niewinny, sowa niewinny.
O ty.
M R K L na moje.
Zabił mi detektywa. To już nie detektyw.
Kto zabił?
Kto chce sprawdzić duszka? Na spawnie jest. No to sowa, chodź.
Idę, idę.
Sowa!
Jest bardzo ładnie otoczony.
Wiesz, że zginiesz.
Ała! O ty! Mogę na ciebie przyczepić? Nie mogę. Okej. Okay. Zawsze mnie intrygowało.
I'm pro.
Co mówiłeś? Klient moda. Wariacik. Wiem, że oni będą wiedzieć, ale chcę, żebyście wy wiedzieli, że to, co piszę, to jest tylko i wyłącznie dla zabawy i w celach rozrywkowych. O ty wariaciku niemiły. Zróbmy konfrontację z sową. Sowę.
Każdy wie, że ja jestem kulturalną osobą.
Ciu.
Tak.
Nie, widać, widać. W sumie słychać bardziej.
Sowa, wetam, wetam.
<laughs>
Właśnie, Sowa, lepszy nie jesteś.
Tak prowokacja.
No i
O, mister
Nie
znowu jestem
Detektywo.
oceniaj siebie, nie oceniaj innych twoją...
nikim. Głupotą, tak wiem.
Kuźwa sowę wskrzesiłem.
<laughs> Sowa, sorry. Dam ci plus jeden karmy, masz aktualnie dwa trzy sześć. <laughs> Jaka prowokacja, kurde. On mnie wyzywa. Wymilisz po stopach. O. I tym oto zakończeniem kończymy ten odcinek. Tak wiem, to było powtórzenie, ale pomijmy to. Dzięki wam za oglądanie, jeżeli się spodobało, wiecie co robić, a my widzimy się już w następnej części. Tak sądzę, tak więc na razie, cześć.